Szczęść Boże, bardzo Cię proszę, pomódlmy się dzisiaj razem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry i miłosierny Ojcze, bogaty w swoją miłość, dzisiaj słowami Jezusa pokazujesz nam, jak ogromna jest Twoja łaska, jak ogromne jest Twoje miłosierdzie. Dziękujemy Ci za to, że dałeś nam dar rozumu i wolnej woli i że tak bardzo szanujesz nasze wybory, nawet jak czynimy jakieś głupoty, jak młodszy syn z przypowieści o synu marnotrawnym. Pragniemy Ci dziękować, stawać w duchu dziękczynienia, uwielbiać Cię za to, że tak mocno zaufałeś człowiekowi, że tak bardzo pragniesz naszego zbawienia. I chcemy prosić Cię o to, abyś nas uzdalniał. Daj nam wszystkie środki potrzebne do tego, aby naśladować i upodabniać się do Chrystusa. Niech Twoje słowo w nas działa. Niech pokarm święty, komunia święta, ciało Chrystusa uświęca nas i uzdalnia do miłości, która potrafi przebaczyć wszystko. Panie, dziękujemy Ci za to, że nawet jak czasem czynimy coś wbrew Tobie, jak odwracamy się, jak chcemy być jak święty Paweł, jak święty Piotr, jak święci, którzy byli wierni, a pod wieczór budzimy się jak Judasz, budzimy się jak Szaweł, budzimy się jak Kain, to Ty stajesz w duchu przebaczenia. Dzisiaj chcemy stanąć w pokorze i uznać wszelkie błędy i prosić Cię, abyś Ty nas umocnił, aby Twoja miłość dodała nam wiary, ale też i nadziei w to, że nie jesteśmy sami, że Ty zawsze nas kochasz i kiedy następuje ten akt przebaczenia, to wcale nas nie odtrącasz, nie odrzucasz, ale dajesz nam najlepszy płaszcz, wkładasz nam pierścień na palec, przywracasz dzieciństwo Boże i urządzasz ucztę. Spraw, abyśmy nigdy nie bali się wracać do Ciebie, nie bali się powstawać, nie bali się żyć zgodnie z Twoją wolą, nawet jeżeli jest bardzo ciężko. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bardzo dziękuję. Jeżeli dotrwałeś do teraz, to znaczy, że to może było Ci potrzebne. Zapraszam na Przystań Miłosierdzia. Dziękuję wszystkim patronom. Życzę Bożego błogosławieństwa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kochani, wszystkiego dobrego.